Bardzo się cieszę, że jestem w Wiśle. Zawsze tutaj można liczyć na gorące przywitanie i czuję się jak u siebie w domu.
Cała nadzieja panu, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo.
Cała nadzieja.
Myśmy przyjechali, panie Rafale, z Zabrza specjalnie. Całą rodzinę żeśmy zmobilizowali.
Super.
Między góralami.
Tak jest, między góralami. Tutaj się zawsze budowało wspólnotę, że ludzie różnych wyznań byli w stanie ze sobą zawsze współpracować, a nie się kłócić.
Najbardziej u niego się mi spodobało to, że on powiedział, że tu są ewangelicy, wszystkie insze wiary.
I my często nie wiemy, do jakiego kościoła kto drugi chodzi, bo jak jeden mieszka w Jaworniku, a drugi w Malince, a spotykamy się tylko w pracy, to nie wiadomo, gdzie kto chodzi. Ważne jest, jaki jest człowiekiem, co sobą prezentuje.
Ja się tak cieszę, że nareszcie będziemy mieli normalnego prezydenta.
Piotruś, to jest przyszły prezydent Polski. Także...
Trzymajcie się, słuchajcie, do zobaczenia. Do zobaczenia.
Tu jest 11 matek pszczeli. Przyszły mi dzisiaj pocztą.
Taki gość, okazja porozmawiania też o problemach pszczelarzy.
W sezonie jest kilka tysięcy ramek do przerobienia, więc jest to też taka dość ciężka fizyczna praca.
Pan Rafał Trzaskowski u naszej rodziny jest na pierwszym miejscu.
Chleb jest nasz, wędlina jest mojej roboty, także sądzę, że wszystko bezpiecznie.
To idę myć ręce i się zabieram.
Uważam, że jest to osoba, która powinna zostać prezydentem.
Panie Rafale, trzymamy za panem, niech pan wygra.
Potrzebujemy inwestycji lokalnych. One są tak naprawdę najważniejsze. My potrzebujemy miejsc pracy tu i teraz!
Długo czekałam na takiego prezydenta. Jest po prostu szczery, odważny.
I dziś potrzebny jest silny prezydent. Prezydent, który będzie patrzył władzy na ręce.
Wszystko to, co mówi pan Rafał Trzaskowski, jest bliskie mojemu sercu.
Mamy dosyć tego, co się dzieje w kraju, mamy dosyć podziałów.
Nadszedł czas na nową solidarność, na to, żebyśmy byli solidarni wobec siebie.
I chcemy chyba normalności dla nas i dla naszych dzieci.